Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie bardzo pomaga rozwijać tutaj wszystko, także dzięki wielkie każdemu z osobna. Słuchajcie, lecimy dzisiaj z kuponem na KSW, dodatkowo oczywiście konkursik, czyli jakby standardowy układ filmu. Zacznijmy od promocji, bo jest promocja bez ryzyka przegranej. Na pierwszym kuponie oczywiście cały czas aktualna. Wysłuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, kasę możecie wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze. Nieważne ile wygracie, czy 500 zł, czy 18 tysięcy, nie musicie grać dalej, nie musicie obracać, dlatego ta promocja naprawdę jest dobra. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to 2 minuty i można działać, no i można sobie sklepać choćby kupon dzisiaj właśnie na KSW. Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 75 tysięcy użytkowników. Zapraszam na naszego Instagrama, linki są w opisie pod tym filmem i w obu tych miejscach naprawdę sporo się dzieje. No i oczywiście muszę zaprosić na kanał Gruby Kupon, to jest oczywiście kanał mojego ziomeczka, który aktualnie gra Roland Garrosa i wychodzi mu to naprawdę bardzo dobrze. 6 kuponów, 5 trafionych, trzeba to sprawdzić, link jest w opisie pod tym filmem. No i lecimy z konkursem, jak zawsze 5 dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładną ilość walk, która skończy się dzisiaj oczywiście na KSW przed czasem. Dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do godziny 20, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i lecimy z naszym dublem. Jednak zaczynamy od trebla, oferta jest już na tyle przetrzebiona, że te kursy pospadały niemiłosiernie, ale coś tutaj trzeba skleić. Parnasse był już mistrzem KSW wagi piórkowej, ale w poprzedniej walce nieoczekiwanie z pozycji underdoga przegrał. Warto jednak zaznaczyć i przypomnieć, że nadal ma on tylko 23 lata, w MMA to jest tak naprawdę nic. Przed porażką wygrał 5 walk w zachwycającym stylu, no trudno wyróżnić go w jednym aspekcie, bo jest kompletnym zawodnikiem, który doskonale korzysta ze swojego atletyzmu. Ostatnia walka to wpadka. Naturalnie nie można nic odbierać Danielowi Torresowi, bo wygrał zasłużenie, jednak u Parnasse'a wkradło się trochę rozluźnienia, więc został skończony przed czasem. W rewanżu no pewnie znowu będzie według kursów bukmacherskich faworytem. Walka z Filipem Pejciciem ma pokazać, że był to tylko wypadek przy pracy. Po pierwszej zawodowej porażce może wrócić tylko lepszy niż kiedykolwiek, bo umiejętności wcale nie stracił. Na pewno nie pozwoli na powtórkę i będzie bardziej wyważony. Tym bardziej, że rywal Filip Pejić wygrał ostatnio przez nokaut, chociaż prędzej notował dwie porażki, również z Torresem oraz Szymańskim, którego Parnasse już pokonał. Drugi typ. Kincl to weteran, który ma wysokie umiejętności i jak najbardziej aspiracje do pasa KSW. Pokazał to już na przywitanie bardzo, bardzo pewnie rozbijając Tomka Drwala. Na ostatnich 17 walk przegrał tylko dwie. Porażki odnosił z solidnymi przeciwnikami, więc ujmy tam nie ma. Chociaż Tomasz Romanowski od czasu udziału w programie Tylko Jeden rozwija się fenomenalnie, to jeszcze z rywalem na takim poziomie nie walczył. Pomimo że passa 8 wygranych z rzędu może robić wrażenie, to jednak teraz najtrudniejsze wyzwanie w karierze Romanowskiego. Chociaż Polak jest solidny, to jednak wydaje się, że jeszcze nie jest w stanie rywalizować o mistrza organizacji, a w takim starciu już potencjalnie można nawet widzieć Kincla.
Czech będzie miał 8 cm przewagi zasięgu oraz wydaje się być fizycznie silniejszym i szybszym. Swój dynamizm już pokazał w KSW, więc bierzemy go na kupon i na koniec tego trebla Darko Stosić w debiucie KSW wygrał z pozycji underdoga, tym razem jest faworytem. Zacznijmy od tego, że ten zawodnik ma słuszne aspiracje na pas wagi ciężkiej najlepszej polskiej organizacji. Przyszedł do KSW po trzech porażkach, ale w UFC z rywalami wysokiego kalibru. Już De Fries czy Askham pokazali, że po takiej historii można zostać mistrzem w Polsce. Pierwszy występ Stosicia potwierdził jego wielki potencjał. Serb ma dopiero 29 lat i nadal się rozwija, dostając w KSW drugie życie, gdzie może się realizować. Z kolei Michał Kita to już weteran polskiego MMA, mając 41 lat, no pewnego poziomu już nie przejdzie, przykładowo poziomu Darko Stosicia. Na ostatnich 11 walk wygrał tylko 5, ostatnie starcie z De Friesem również pokazało, że dla Kity jest już bariera. Natomiast Serb wydaje się być jeszcze lepszy niż Brytyjczyk w swojej destrukcji, więc to jest rebel. I mamy jeszcze szybkiego, szybkiego singla. W oko rzucił nam się zakład na wygraną przed czasem Karoliny Owczarz, która no, tutaj wchodzi w roli mocnego faworyta w starciu z Moniką Kucinić. Słowenka ma w swoim dorobku tylko jedną walkę, którą wygrała, jednak również z debiutantką, która miała mały staż treningowy. Karolina trenuje już od dłuższego czasu, walczyła już czterokrotnie i jest przyszłością organizacji, która chce ją wypromować. Przebitki z treningu wyglądają bardzo obiecująco, a ostatnia porażka z Justyną Habą powinna podziałać tutaj motywująco. Przewaga doświadczenia, warunków i zasięgu po stronie Polki. Niewykluczone, że będzie chciała skończyć szybko rywalkę i nie czekać na decyzję sędziów, więc takie propozycje od nas. No mocno trzymamy kciuki, żeby to się udało. No i na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Słuchajcie, jak zawsze na sam koniec ja zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki są w opisie pod tym filmem. Na razie zrobiliśmy sobie tutaj oczywiście przerwę od wrzucania waszych kuponów, waszych typów, bo nie oszukujmy się, nie ma zbyt dużej oferty. Na euro mamy fajny pomysł i to się w pewnym stopniu zmieni, ale zobaczycie, przyjdzie na to czas. Tymczasem dzięki, że oglądaliście do samego końca. Trzymajcie się. Nara!